Witojcie, co tu sie dzieje? Bo niy wiym. Dzisiej wygłoso wōm świōntecno egzorto. Dawno żem sie niy ôdzywoł, bo naprawiołech traktor. Zapewne tak jak przypuszczałem, ziębki bedo robić wigilijnego Adama. Tak sie tam chuje złopijajo, ze ino flaski bedo sie tyrlikać pod nogami. A te deski na ty podłodze u nich już so takie ôbejscane, ze cuchno jak zbutwiała smata. Ciekawe, cy kapitan abo Wadek se chuje ôdmioto śnieg z dachu, bo w tamton rok ino dach cały czescoł ôd ciozaru, a te chuje patrzyły ino picia po dole. Robio to samo co w lato. Ścieski do chałupy niy potrafio wysiec, bo na piyrszym miejscu je wudzia, a niy robota. Kapitan popierdolus zajebany jak co roku wyoświetlōł telewizor, a krucyfiks jasny podły zajebany nawet choinki ubrane ni mo. Ubolewojcie nad tym człowiekom. Na co ton chłopok przyszedł? Kaj ton Bōg je, jak go trza? Cymu takich chujōw podłych niy karci, a innym daje w dupę? Ciekawe, cy kracyrusy sie cosik na te świota z tego łuska, cy tak chuj przesiedzi calutkie świota, az mu na dupie sie jaki placek ôdparzy. Ino chuj przez to ôkno patrzy i popija harnasia i żubrówko. Wołojcie ô pomsto do nieba, ludzie. Japoniec doi pół litry wódki na roz i potem robi jakiesik darcia i nagle daje gaz do dechy w ropnioku.
奴らを押し返している。
Mōwi, ze daje piotko i se jedzie 160.
思いっきりやれ。
Cikruśka trafiła do wariatkowa. Ôspierdoliła cały śpetol i na drugi dzioń już była w chałupie. Mōwi, ze załatwi strażokōw za tłozy i spuścili wodę. Cześka z folorówki łapła milicja i chuj mo już ôstatnie ôstrzeżenie, bo na nastopny roz bedzie ciupa. Wadek wydupco krzesło z betony na wytrzeźwiałce. Chco wos ôstrzec przed jutrzejszymi piciami. Jak wos chuje na pasterce spotkōm zajebanych, to bedziecie mieli rozprawo sądowo. Dorobie wōm dziadostwa, zobocycie. Wszelkie objawy niesubordynacji spotkają się z surowymi konsekwencjami. Pewnie jak zaciogacie rocny gaz, to dopiyro maszyny włōcocie. Az ino paski skwierco. Ôdbodziecie chuje te paski w jasne chuje. Nawet chuje niy wiycie, ile trza sie robić, zeby to wszystko wymiynić, a kaj jesce piniodze na to? Mocie pojocie, dziady pierdolone? Jak żem autōm jechoł, to spotkołech burasa. Taki chuj mioł roztrzaskany ryj, ze bym chuja niy poznoł. A wracając do świōnt, to sprōbujcie chuje niy chodzić do kościoła. Przeprowadzo ewidencjo, kto w jaki dziyń był. Zostaniecie rozliczeni pod koniec świąt. Niech mi ino kolodnicy tu przido i niy bedo mieli harmonii, to ich tak wylutuje w tuto, ze im te capki pospadajo i az diabłowi widły ôdpadno. Tulwa zaś ôdprawio jakiesik krzyki po ôsiedlu.
Chuj potrafi sie tak przedrzeć cało drogo. Jak to jest, ze wy ino chuje patrzycie picia, a zadne robłoty sie nie chycicie? Two jest do chuja niepodobne, ludzie. Dokod sie tak bedzie u nos wyprawiać? Na to wieś musi przyjść jakisik kataklizm albo cłosik, bo mimo moich nauk nie wyciogocie wniosków i trzeba tu zrobić czystkę, jak zrobił Stalin. Pomogło? Pomogło. Trzeba brać z tego przykład. Two jest koniec egzorty świąteczne. Jak sie chuje dali nie poprawicie, to w nowy rok chyba bedo musioł wygłosić kolejno egzorto i wos tak chuje zjebać, bo dali sie źle sprawujecie, dziady perdolone podłe zajebane. Cytoł dlo wos korek z dziołku.